Na moim kanale nie ma reklam, więc jeśli podobają się Wam moje audycje i będziecie mieli taką wolę, to możecie na zasadzie wymiany energii wesprzeć moją działalność darowizną na rzecz rozwoju duchowego. Najlepszego wszystkim, dzięki, że jesteście. Kris Rudolf. Cześć wszystkim, Kris Rudolf, Telewizja Nowej Rzeczywistości w cyklu Ścieżka Wzniesienia. W moich audycjach przekazuję jedynie swój punkt widzenia, jeśli chcecie, możecie z tego wybrać coś dla siebie. No i to wszystko w tej formułce, ale wolę ją zawsze na, na początku przekazywać, tak żeby nie było później wątpliwości. Moje audycje są dedykowane istotom świadomym, to też warto podkreślić, oraz tym, które postanowiły być świadome, które postawiły na rozwój świadomości. Są te audycje skierowane do tych, którzy zamiast czekać, co zrobi z nami jaszczur, biorą stery swojego życia we własne ręce i płyną tam, gdzie chcą być. Ja w swoich audycjach i na warsztatach przekazuję treści i przekazuję również narzędzia przeznaczone dla ludzi aktywnych, którzy chcą być twórcami swojej własnej rzeczywistości. Niestety takich jest niewielu. Jaszczury zafundowały nam zimny maj, jak widzicie. Rolnicy już pewnie liczą straty i to idzie plan powszechnej drożyzny i głodu. I jak na razie ten plan rozwija się według harmonogramu. Mówiłem chyba o tym w poprzednich odcinkach. No mnie się marzy pobyt nad jakimś ciepłym morzem, ale cóż, na razie tutaj. Słowo na niedzielę. No tak, bo już pojutrze tabuny obywateli ruszą do urn, by zrzec się, jak myślę, resztek wolności. Wybiorą sobie jaszczura, bo on wygląda tak jak i oni i mówi to, co chcieliby usłyszeć. To, że kandydat kłamie, nie ma dla tłumu żadnego znaczenia.
On jest taki, jako i oni w swoim mentalu. To oni go sobie stworzyli na swój obraz i na swoje podobieństwo i oni zaproszą go do swojego życia. Oni też będą go karmili swoją energią przez najbliższy czas. A poza tym wybór któregokolwiek z tych kandydatów nic nie zmieni. To już mówiłem często o dialektyce heglowskiej. On nieważne kto wygra, wszystkie konie w wyścigu należą do tej samej stajni. No, byłem w polityce, wiem mniej więcej jak to się to odbywa. Zmienili się ludzie, zmieniły się nazwy, zmieniły się sztandary, ale taktyka i sposoby działania są te same. System się nie zmienił. No, twój świat jest taki, jak ty sam, sama jesteś. Jest dokładnym odbiciem nas samych. Przyciągamy do swojego życia dokładnie to, czego pragniemy, i to świadomie lub nieświadomie, i to, czego potrzebujemy doświadczyć. W najbliższą niedzielę będziemy mieli okazję dokonać wyboru. I ten wybór polega na tym, czy gramy dalej w Matrixie jako pionki na szachownicy życia, a to przez to, że postawimy krzyżyk przy nazwisku jaszczura, czy może wybierzemy wyjście na wyższy poziom niezależnego gracza. To wszystko zależy od każdego z nas. Osobiste wybo- wybory zdeterminują dalsze nasze losy. No i tutaj takie dodatkowa dygresja. Niewiedza, ignorancja, lenistwo nie zwalniają z odpowiedzialności za nasze czyny. Srebrników Garść, no taki tytuł dzisiejszej audycji. Do, do nagrania tej audycji zainspirował mnie utwór Budki Suflera pod tytułem Za ostatni grosz. No jest to o, piosenka z głębokim tekstem Mar- Marka Dutkiewicza. Oczywiście muzykę napisał Romuald Lipko. I myślę, że warto każdemu z nas pochylić się trochę nad tym utworem, posłuchać tekstu, zastanowić się nad nim, tak przyłożyć do siebie i, i, i zobaczyć, no, zmierzyć się z tym wszystkim. Zobaczyć, jak my, nasze postępowanie, nasze wybory, nasze życie no, wygląda w relacji z tym tekstem. Motto dzisiejszej audycji brzmi następująco. Chroń własne sumienie, bo jest ono ważniejsze niż przetrwanie. Dużo jest teraz wyborów, dużo się dzieje, będzie się działo jeszcze więcej. Wspominałem już pewnie, że jakaś nerwówka wisi e, gdzieś w przestrzeni. Nie tylko ja to odczuwam, ale wielu moich znajomych. No tak, dochodzimy do, do, do bardzo ciekawych czasów, do dużych wyborów i trzeba, trzeba będzie postawić się po którejś ze stron, ustawić się po którejś ze stron. Świat zalała wszechogarniająca prostytucja. Ludzie za garść srebrników zdradzają swój gatunek, swoje rodziny, no i oczywiście samych siebie, sprzedając swoją moc i swoje człowieczeństwo pasożytom. Wybierają zatracenie za chwilę przyjemności i złudnego triumfu. Całe grupy zawodowe i społeczne, działając świadomie lub nieświadomie, przeszły na stronę ciemnych pasożytniczych sił. Czarne, białe, zielone, niebieskie kostiumy pracują z mozołem przeciw życiu i przeciw ludziom. Osobną grupą zawodową, której tu nie, nie wymieniłem, bo chyba rozumiecie, że to są metafory, te kolory są metaforami pewnych grup zawodowych. No to osobną taką grupą zawodową wysługującą się szatanowi są artyści, celebryci i dziennikarze. Oczywiście nie wszyscy, ale, ale ci main, mainstreamowi w większości tak. Żeby przypodobać się i uzyskać wsparcie mass mediów oraz mainstreamu, zniżają się w swych produkcjach do poziomu zwyrodnienia, no bo taka teraz jest moda. Wspierana oczywiście i gratyfikowana przez system. Oni często już wcześniej sprzedali swoje człowieczeństwo za pieniądze i sławę, a teraz muszą wykonywać polecenia swoich panów jaszczurów. No tak to widać. Mamy zresztą sporo informacji do, dochodzących w naszym kierunku z internetu. No dzieje się różne znaki, różne symbole. To widać podczas koncertów. No jaka symbolika króluje, jakaś to, jaka tematyka, no i jakie, jakie treści próbują nam wpoić, byśmy odmienili siebie i swoje życie. Ci ludzie działają na tych estradach czy przed telewizorami i myślą, że na polecenie jaszczurów będą, jeśli będą krzywdzić ludzi, oszukiwać i zwodzić, to ochronią siebie i swoje rodziny. No ja nie mówię tego wszystkiego, żeby pouczać lub osądzać kogokolwiek, no bo któż jest bez winy. Różnie to w życiu każdego z nas bywało, no ale teraz jest taki moment, że trzeba się zdecydować, bo niedługo nie będzie odwrotu. A poruszam ten temat, by zwrócić uwagę tych ludzi, którzy być może mają jeszcze ochotę przyłączyć się do drużyny tego ciemnego pana Matrixa. Robię to ku przestrodze dla tych, którzy nie zdają sobie sprawy z konsekwencji takiego czynu. No, bo ten przekaz kieruję do istot posiadających jednak e, sumienie. Do innych to nie trafi. Jaszczury, jak wielokrotnie mówiłem, wyglądają tak samo jak ludzie, ale nie posiadają sumienia i to jest ta różnica. I właśnie przeciętny człowiek łatwo może się w tym wszystkim pogubić i dlatego też łatwo jest jaszczurom zrzucić odpowiedzialność za całe zło świata na ludzi właśnie. Ludzie przeważnie nieświadomie wspierają zło ze strachu, ignorancji i lenistwa. To też o tym bardzo często mówię, co nie znaczy, że to ich usprawiedliwia, ale też No nie, nie oceniam czy nie osądzam. Każdy idzie według własnych wyborów i konsekwencje tego wcześniej czy później zbierze. No a dlaczego ludzie wysługują się swoim śmiertelnym wrogom? Bo to wydaje się tak bardzo nielogiczne. Dlaczego sami sobie kopią grób? No głównie to, jak mówiłem w wielu programach i powtarzam, e, to z ignorancji. No tak, z ignorancji, bo nie wiedzą, kim tak naprawdę są, z lenistwa, bo nie chce im się dowiedzieć, jak wygląda świat, jakie posiadają moce, nawet są przerażeni tymi mocami. Najczęściej są to bezwolne trybiki systemu, które funkcjonują na najniższych instynktach, takich jak strach, żądza władzy, chciwość, pycha, poczucie niższej wartości, poczucie winy i wstyd. No a na czymś takim nigdzie się nie zajedzie. Ludzie nie, nie znają swoich mocy, więc chowają się pod skrzydła jaszczurów, by one ich chroniły. Nie biorąc odpowiedzialności za swoje życie, tracą sens tego życia i wpadają w totalną niewolę. A życie zaczyna się tam, gdzie kończy się bezpieczeństwo. No tak mówił Osho, ale to nie jest tylko i wyłącznie jego maksyma. To można odnaleźć w przeróżnych mądrych księgach filozoficznych. Współcześni ludzie są tak bardzo bezwolni jak Elojowie z powieści Herberta Wellsa pod tytułem Wehikuł czasu. No, Elojowie byli szczęśliwi, nie musieli nic robić. Byli zaopatrywani we wszystko, co było im potrzebne do życia, no, w zamian za posłuszeństwo. Czy wam coś mówi, coś takiego? Kto zna tą opowieść, to pewnie pamięta, że Elojowie byli hodowani przez Morloków na mięso. Tak, to nie tylko jest taka metafora, myślę. To chyba coś nam przypomina. Dużo teraz się mówi o światowym handlu ludźmi, no, o różnych porwaniach, zaginięciach, szczególnie młodych ludzi. Dużo się teraz mówi o piętnastominutowych miastach, gdzie będą limity ubrań i żywności. No, nie będziecie mieli nic i będziecie szczęśliwi. No, chyba to coś przypomina. No, ale wracam do sług systemu, bo ludzie, sługi systemu myślą, że tak jak będą się wysługiwać wrogom, to zarobią sobie na lepsze życie i zapewnią bezpieczeństwo najbliższym. No ale jest takie stare polityczne powiedzenie, że czarny zrobił swoje i czarny może odejść. Czytałem to, jest w internecie, można znaleźć. Jaszczury doskonale wiedzą, że jeśli ktoś zdradził swój gatunek, to nie można mu ufać, bo zdradę ma w genach. No i jest oczywiste, że jeśli dziś zdradził swoich, to w przyszłości zdradzi też swoich obecnych panów. Dlatego po wykonaniu zadania zdrajcy wraz z całymi rodzinami i kuzynami nawet przeznaczeni będą do utylizacji. Powtarzam, to nie są moje dywagacje. Takie są plany jaszczurów i wcale się oni z tym nie kryją. Można to znaleźć. Znacie, jak ktoś poszpera, to znajdzie.
Ten mechanizm nie jest niczym nowym, bo on jest stosowany i był stosowany od tysięcy lat. Setki razy, tysiące razy, może miliony razy. Jest taki świetny film Szpital Przemienienia według powieści Stan- Stanisława Lema w reżyserii Edwarda Żebrowskiego. I tam jest taka scena chyba w punkcie jedna godzina trzydzieści minut. Jest pokazane wyraźnie, jak to działa. To jest scena, scena rozstrzeliwania pacjentów szpitala psychiatrycznego. Kto nie chce całego filmu obejrzeć, chociaż uważam, że warto, to może sobie tą scenkę obejrzeć tak, żeby zrozumiał dokładnie, no, jakie są konsekwencje wysługiwania się oprawcom. Jaszczury stosują, tak jak widzę, trzy podstawowe mechanizmy zniewalania ludzkości. Pierwszy to jest mechanizm osłabiania. No wiemy dokładnie, że jest to zatruwanie umysłu, ciała i ducha, czyli narkotyki, alkohol, żywność, kuszenie różnego typu gadżetami, nowinkami technicznymi, A I. No to wszystko są takie protezy. Człowiek ma to w sobie w dużo lepszej jakości, no ale z lenistwa woli używać protez. No już zapomnieliśmy, czym jest teleportacja, czym jest telepatia i tak dalej. No poza tym jest tak zwana próżność, czyli kuszenie prestiżem, odciąganie od naturalnych mocy. No i teraz bardzo modny i silny jest terror, religia, polityka, inkwizycja. No to już było, ale teraz wraca, jak widać, bardzo mocno. No tak, no i teraz i, i widzimy bardzo takie chyba mocno i często powtarzane hasło, że jeśli nie jesteś z nami, to znaczy, że jesteś przeciwko nam, że służysz wrogom. No to jest po to, żeby zakneblować usta tym, którzy myślą inaczej. No są jeszcze mechanizmy uzależnienia, czyli osłabiania woli. To jest socjal, taka produkcja mentalnych pasożytów, takich elojów czasów współczesnych. I to myślę o tych krajowych, których już się kiedyś tam wyhodowało i nadal hoduje, chociaż w tej chwili ich miejsce zajęli ci zagraniczni. No pięćset plus, osiemset plus, jakieś tam dodatki, e, uprzywilejowanie jednych grup kosztem innych. No tak tworzy się podziały i tak tworzy się kaleki życiowe, którymi można później sterować. Za chwilę opowiem, jak, jak a, to dalej się z takimi rzeczami dzieje. Admis-, współczesna administracja rozdziela nasze pieniądze tak jak chce, bo nie ma przecież swoich, więc musi tylko i wyłącznie opierać się na naszych. Skoro się zgadzamy na to wszystko, no to wszystko jest okej.
Mechanizmy, dochodzą jeszcze mechanizmy cichej eliminacji, czyli depopulacji. To jest pełzająca wolna, wojna, która trwa już od kilku lat. To jest zatruwanie wody, jedzenia, powietrza, pięć G, M K Ultra. To media, które zatruwają umysły, HAARP, który zmienia pogodę, no i tak dalej. Długo by tu można wymieniać. Fałszywa idea zagrożenia też jest taką jedną z, jednym z oręży tej pełzającej wojny. A ona jest po to, by zachęcić ludzi, by walczyli przeciwko sobie. Mówiłem o osłabianiu woli i o manipulacji ludzkością. No jak ta ludzkość, jak tych pasożytów narobi się bardzo dużo, to trzeba będzie ich się pozbyć i jaszczury tego nie ukrywają, że będą to robili. No a w jaki sposób e, na przykład odbywa się deratyzacja, bo to może nam po-, pokazać cały mechanizm, jaki w tej chwili na ludzkości stosują jaszczury. Jeśli gdzieś w jakimś miejscu jest plaga szczurów, no to zatrudniany jest deratyzator, chyba tak się nazywa taki fachowiec, który odszczurza tereny. On przychodzi, widziałem taki film, w którym opowiadał, jak on to robi. Przychodzi i najpierw zaprzyjaźnia się ze szczurami, przynosi im najlepszej jakości pożywienie. On wie, co im smakuje, wysypuje to w jednym miejscu, tak żeby wszystkie szczury się dowiedziały o tym, gdzie jest źródełko i one tam przychodzą codziennie o określonej porze na darmowe jedzonko. Trwa to jakiś czas, aż specjalista uzna, że już dosyć tego i wtedy wysypuje szczurom jedzenie zatrute. Szczury już mają tak duże zaufanie do tego swojego socjalu, do darmowego jedzenia, że w ciemno łykają zatrute pożywienie, no i w tenże właśnie sposób wszystkie co do jednego, no, odchodzą do Abrahama. Tak to działa ze szczurami i z tego co wiem, e, jaszczury z ludźmi robią tak samo. I można to teraz przyłożyć do tych właśnie mechanizmów os-, osłabiania, e, naszych, naszej woli i produkowania pasożytów wśród ludzi. No jaka jest tego puenta? Prostytucja to nie tylko panie lekkich obyczajów. Te akurat według mnie, e, są najmniej szkodliwe. Dziś prostytucja jest wszędzie, na każdym nawet najniższym poziomie społecznym. Ludzie sprzedają własne sumienie, niszcząc słabszych od siebie i nie myślą wcale o tym, że w przyszłości ktoś silniejszy postąpi identycznie z nimi. W świecie materii karma zawsze wraca, wcześniej czy później. Ludzie bulwersują się, gdy jaszczur promuje plugastwo, które na siłę wprowadza w nasze życie. No, wprowadza administracyjnie, kulturowo, w każdy sposób, jak tylko się da. Próbuje z tego zrobić nowe normy społeczne.
Ale ludzie nie pamiętają albo nie wiedzą, że mają wybór. Wystarczy, że obdarzą te działania absolutną obojętnością i nie będą tego oglądać, komentować, ani nie wezmą udziału w tych przemianach. No i to wystarczy, nie będzie tematu. Nie musimy przecież tańczyć tak nam, jak nam jaszczur zagra, nie musimy wciągać się w grę, którą on nam proponuje. Chrońmy własne sumienie, bo jest ono ważniejsze niż przetrwanie. Jeśli fascynujecie się zabawkami Matrixa, wspinacie się na szczyty społeczne, żywo komentujecie wydarzenia w kraju i na świecie, oddajecie cześć bogom religijnym, czy interesujecie się polityką aktywnie i z zaangażowaniem wkręcacie się w widowiska artystyczne czy sportowe, to znaczy, że system trzyma was mocno w uścisku. Jeśli uświadomicie sobie, że pieniądze, władza, systemy społeczne, państwowość to tylko wartości umowne, inaczej spojrzycie na swoje życie i na role, które w tym życiu odgrywacie. No one są z powietrza, nie mają oparcia w niczym. Tak, mówię o, o, o całym życiu w Matrixie. Przychodzimy tu bez niczego, odchodzimy bez niczego. Te pojęcia to iluzja, nie mają w sobie mocy. One zabiera, zabierają nam tylko siły witalne, bo są puste, są pasożytnicze, wykreowane z powietrza. To tylko narzędzia zniewolenia. Znaczą coś, jeśli uwierzycie, że mają wartość. Wszystko, co was zabiera nam wartość, energię, jest pasożytniczym podstępem, by na nas żerować. Prawdziwe życie daje, a nie zabiera. No i takie przesłanie na koniec. Prawdziwe życie jest w tobie. To kreatywna energia witalna, więc chroń, chroń je i nie oddawaj kluczy do swojego życia wiecznego za garść srebrników. Teraz jest czas, by wybrać prawdę i życie, no albo pozostać w iluzji cierpienia. Przypominam, że w przyszłym tygodniu warsztaty. Spotkanie warsztatowe pod tytułem Praktyczne rozwiązanie na czas globalnego kryzysu, Ścieżka Wzniesienia. Najbliższe to spotkanie w Warszawie dwudziestego czwartego maja dwudziestego piątego roku. Zapisy tylko do dwudziestego pierwszego maja, do środy. Muszę zebrać grupę minimum, by wynająć salę. Więc jeśli macie zamiar czekać na ostatnią chwilę, to proszę się zastanowić, bo ostatnią chwilą jest środa. Jeśli do tego czasu nie będę miał grupy minimum, to odwołam to spotkanie. No bo może być taka sytuacja, jak już ze dwa razy była, że odwołałem wydarzenie, a później nagle e, pojawiły się nowe zgłoszenia. No, jeśli nie będzie grupy minimum dwudziestego pierwszego maja, e, spotkanie zostanie odwołane. No to po to ten apel, żeby nie zwlekać. Przynajmniej to jest do tych, którzy mają zamiar w Warszawie na tym spotkaniu się pojawić.
Moje warsztaty są dla słuchaczy wyrobionych, którzy działają, tworząc swoją rzeczywistość. To nie jest wiedza dla leniwych, no i może dlatego nie ma takich tłumów na nich. Gdy zrozumiesz, jak działa system, będziesz mógł zacząć świadomie tworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Rozwój świadomości to ciągłe odkrywanie, poznawanie samego siebie, to praca nad sobą. Jeśli tylko zechcesz, będzie to fascynujące doświadczenie. Zapisy na e-mail neoland małpa tlen kropka p l i na Kris Rudolf Messenger na Facebooku. No tak, jeśli ktoś nie ma Facebooka, to a, niech wyśle zapytanie na Neoland, wtedy odeślę wszelkie informacje zwrotną. Zapraszam również na konsultacje online. Informacje znajdziecie na mojej stronie facebookowej. No i bardzo dziękuję za darczyńcom. Bardzo im dziękuję i zachęcam też potencjalnych darczyńców do wspierania mojej działalności. Cześć wszystkim. Na moim kanale nie ma reklam, więc jeśli podobają się Wam moje audycje i będziecie mieli taką wolę, to możecie na zasadzie wymiany energii wesprzeć moją działalność darowizną na rzecz rozwoju duchowego. Najlepszego wszystkim, dzięki, że jesteście. Kris Rudolf.